Cześć, witajcie z tej strony TheChubbyOne. Drugi odcineczek, tak o. Zobaczymy, może dzisiaj, może dzisiaj winek. <clears throat> Lecimy od razu, nie ma czasu. Dzisiaj krótszy, nie taki jak wczoraj pół godziny, skurwysyny. Nie ma tak dobrze. Dzisiaj takie myślę, dwie gierki, dwie giereczki. Dwie giereczki i gitarson. Tylko musi znaleźć, a jak zwykle nie znajduje, suka. Pa, pa, pa. No godzinę, no dwóch osób szuka, no kurwa, pięćdziesiąt znalazło w sekundę, dwóch osób nie może znaleźć, no. Pierwszy taki agresywny. Prawym dash, lewym chwyt, to już wiem, spacją skok. Wszystko jest. Teraz wygrywam. Ale jak będę cały czas wygrywał, to będzie nudno, więc muszę też czasami przegrać, ale tam akurat wygram. W sensie całą gierkę, nie? O, kursor się nie zbugował. I ja pierdolę. Ale S. Jak się kursor nie zbugował, to S. Tu trzeba się dać popchnąć. Hmm. Oj. Dobra, tak unlucky troszkę tam w jednym momencie. Dobra. Napierdziela i cyk. Dobra, S. I lecimy. Tu jest taki moment, że nie styka, dobrze. Służ, służ, służ. Dobra, przebiegnięte, S. No i środkiem, pierwsza ryzykowna, wiadomo. Jedz. Kurwa. <laughs> To akurat unlucky. Dobra, S. Zobaczcie, jaka forma, kurwa. No teraz będziemy godzinę czekać, aż inni dobiegną. Ale tym środeczkiem, kurwa, nikt się nie spodziewał, co? Już mówicie, po chuj idziesz tym środkiem, tam się nigdy nie udaje. I patrz, kurwa, trzeba próbować w życiu. No biegnijcie, kurwa. Dobra, jest. Teraz godzinę będzie szukało gierki. Pyk, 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 pyk. No, czterdzieści dwa. Tak ktoś wyszedł, to się zakwalifikował.
Pa, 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 pa. Dobra, biegniemy. Tego jeszcze nie grałem. Dobra, S. Tu. S. Tam. S. Nie pchać się, skurwysyny głupie. Pyk, pyk, pyk. Dobra, S. Uj, będzie ciężko. A nie, jednak S. Ciężko to ci było zdać egzaminy w szkole pewnie. A nie, mi przyjść jakiś tam wyścig w giereczce. Pazoba. No i teraz teamówka na trzy drużyny. Jedna drużyna będzie miała jedenaście. Zobaczycie. Mark my words. Wróżbita Chubby One. A jednak rollout, tego też jeszcze nie grałem, także tutaj foremka może być, średnio może być z foremką. trzynaście osób aż musi odpaść. Niezrobiable. Pyk. No spierdalaj. Dobra, tu jest jakaś pizda, co łapie. Widziałeś skurwysyna? Że do bana. No gościu, co mi zrobił? To przytrzymał mnie i w przepaść wpadłem, kurwa. A jak się tak robi, że się tak łapie i odpycha? Możecie napisać, jak ktoś z was wie. Ktoś jest mistrzem giereczki. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, no wszyscy wychodzą.
No ja pierdolę, no czemu to tak długo szuka? No to jest R N G based. Ale mówiłem dzisiaj dwie greczki, więc to może być druga. Nie no, jak odpadnę na początku, to ja jeszcze jedną zagram. Takie dwie, co przynajmniej są trzy cztery. To w porządku. No chyba, że za każdym razem będę w pierwszej odpadał, to wtedy chuj. I co? No kurwa. No widziałeś to? Odpadanko jest. Kurwa no. Tak unlucky. Biegnij, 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 biegnij. Dobra jest. Tym razem się nie wyskoczyłem za wcześnie. Tędy. No czemu się potykasz? No co za debil jebany, no czemu on się nie podniósł? No a tamten zdaszował i się podniósł. Nie rozumiem tej gry. Dobra, chuj im na kurwę. Tędy skurwy synu. Powie mi ktoś, o co on się wywraca, ten ludzik jebany? No nie. A miałbym to jeszcze. No, no teraz to już w pizdę. Z takim graniem. No nie wiem, czy ten ludzik kurwa się wywraca sam o swoje nogi. To jest kurwa największe gówno jebane. Nie było tej gierki, jeszcze jedno.
Pa, pa. O, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, ty widzieliście to? Pierwszy raz w życiu chyba. Że tak szybko? Lobby znalezione? No i trzeciej linii startowanko, dobra jest. Chyba na dół się trzeba od razu spierdolić. No ale wstań z tego żelu. Tu. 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 I do przodu. Cyk. Teraz tak. Cyk. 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 Pięknie. I do góry. Pyk. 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 Na momentum. Pierwszy, kurwa. Widziałeś to? Widziałeś to? Jaka forma? No jakieś wahadełka, co ludzie nie umieją i się spierdalasz cały czas, bo ci ludzi, kurwa, pijany nie utrzymuje równowagi. Tylko normalny wyścig, kurwa. Fair dla wszystkich. Jakieś dzieciaczki podpadały. Będzie drugi wyścig sto procent. Będzie drugi wyścig kozacko. A boberek na zarażanie. Koronawirus tak zwany. O nie. Najgorsze gówno. Dobra, no spokojnie, bo to trzeba, wiesz. Czysty mental trzeba do tego mieć. No kurwa, w trzeciej linii znowu startowanie. Ostatnio z trzeciej linii wygrałem, ale to był ten łatwiejszy. No i znów ten kursor. No ale mnie tam wypchnęli. I w drugą, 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 w drugą. No nie spychaj jeden z drugim. Urwa. Nie przewracaj się, nie przewracaj się. Dziubek. Dobra, biegniesz. Dobra, S.
Oj. Oj. Essa, kurwa, zobacz, teraz na fokusie jak idę. W drugą, w drugą, w drugą, w drugą, w drugą. Kurwa niebieska. No, trzeba było zmienić, bo tamten to kurwa z pierwszego miejsca na ostatnie. Tędy, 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 tędy. S. No, było tam ciężko, ciężko było pod koniec. Bo jakiś debil na moją wskoczył i kurwa zaczęła iść inaczej niż ja chciałem, a wszystko było przemyślane. Dobra, S. Spokojnie. Dwie wyściżki, dwa przejśnięte. Żegnamy niechcianych. Żegnamy najsłabsze ogniwa. Namć. Co nam wylosuje teraz? Maszyna losująca. Kurde, jakoś tak szybko zaczyna znajdować Slime Climb. Wiadomo, trzy gierki, trzy wyścigi, potem tylko teamóweczka i wygrana w finale. Jest. A mi się ogórkową odbija, wiecie? Zjadłem sobie ogórkowej na obiad. No i znowu w trzeciej linii. I tu ścinamy, dobrze. Uh, uh. Dobra, S. Przy tej, przy tej, przy tej, S. Urwa, jak łatwo. Dobra, i to są najgorsze, bo tu trzeba idealnie po środku. Oj, no i. Huch. S, ale patrzcie, jaka forma. Czy nikt nie wie? Nikt nie wie, co się dzieje. Oj. I cyk. Cyk. I cyk. I cyk. I cyk. Huch. A gościu to nie wiem, skąd się wziął. Nie, nie, nie.
Pyk. Pierwszy, zobacz, kurwo, masz takie w Polsce? Zobacz, z jaką przeważką, jaka wygrana to była. Oni mówią, ty, cheater, no co on zrobił? A ja cyku pyku. Byle do przodu, tutaj trzeba mieć, a nie na pałę biegać do przodu. Ale przeskoczył, już widziałem, jak panikował ziomuś. Tam się rzucają w kisiel. Dobrze. Im mniej, tym lepiej. Tamten jak biegł, jak w czambo dostał. Ten jak zepchnął, ty. Ile nas będzie? Dziesięcioro. Będzie piłka i finał z ogonkiem. Dobrze, że ominąłem tych skurwysynów i na początku pobiegłem, bo... Bo przypał byłby na koniec. Jakbym się tam dał połapać i by mnie pospychali. Tylko szkoda, że tak na czas zagrały skurwysyny, tyle czasu minęło. Albo będą jakieś owoce na zapamiętywanie, albo będzie piłeczka. No i chuj, i piłeczka. A ja już w ostatnim odcinku dałem popis z piłkami. O, żółci jesteśmy. No w którą stronę ty kurwo żółta? Dobra. Jest. No kurwa, nie da się trafić w tą piłkę. No nie, ga no nie gadaj, że mam taki noob team. Dobra, teraz my przyciskamy. Jedna. I druga. S. Dawaj od razu, z główki. Nie, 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 wybij.
Uch. Oj. To taka triki, to było takie dośrodkowanie. No nie dało się. No nie da się tego kopnąć, kurwa. Jak oni to odbijają? Hm. Oczywiście. No przecież się nie da tak, kurwa. Mhm. I dwie kolejne nam wpadają. No nie wiem, nie da się ani tego kopnąć, ani nie mieć fajnej drużyny, kurwa. Teamówki są najgorsze. Konflikt. Dobra, to wszystko. Nie da się wygrać team teamówek. Trzymajcie się, ej.